Eluwina, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Minecraft SpiderMan. Jest to już 20. odcinek z tej serii, która trwa od 31 grudnia i naprawdę to, co wy robicie z wyświetleniami, z komentarzami, z łapkami w górę, subskrypcjami, to jest po prostu wow, niesamowite to, co wy odwalacie, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. No i chcę was bardzo serdecznie zaprosić na Discorda, gdzie możecie wysyłać swoją rekrutację, gdzie możliwe, że będziecie w naszej serii. Tak też kilka osób się dostało, więc zapraszam na Discorda. A teraz czas na fanarty. Pierwszy fanart od E5C4P i dwa fanarty od Gwen. Tak, tej naszej Gwen z serii Minecraft SpiderMan, która występuje na tym odcinku. Więc jeśli wam się podobają, jeśli chcecie wysłać swojego fanarta, zapraszam oczywiście na Discorda. Możecie pisać oczywiście tam też macie głosowania różne fajne. I no, jest fajnie. Zapraszamy. Tak. No i życzę miłego oglądania. A no i na Discordzie też jest dużo, dużo, dużo spoilerów, więc zapraszam was na najlepszego Discorda w Polsce. No. Miłego oglądania, smacznego, jeśli coś jecie, bądź też będziecie jedli. No i miłego oglądania. Kolejny film już jutro o 18:00. Elo. Dobra, Boże, widzowie. Ja nie wiem, jak ja mam to coś, to, tamto, ten, no tamto z piasku pokonać. Ja se w ogóle ostatnio tu dorabiam. O, jak widzicie, tu już dach, już jest lepiej. Już coraz lepiej. Bo mi przywieźli tynk i no, i se trochę naprawiłem dach i... Cześć?
Okej.
Czemu ty mi dachem wlatujesz?
No bo patrzę, że jeszcze jest dziura, to sobie wlecę.
No ale ewentualnie oknem. Tu, tu, albo drzwiami.
Dobra, dziś musimy iść do Grzesia i obmyśleć plan działania z tym piaskowym, tym. Bo to masakra.
O?
Więc no, teraz zakładam strój. Dobra. I lecimy chyba, nie? Gwen, chodź. Musimy powiadomić Grzemisława Wielkiego. I no. A może maskę założę, bo tu ludzie chodzą. O, dobra.
Nie wal drzwi, panie!
Jak to nie? Jesteś gotowy?
Na co?
Walkę z tym Sandmanem.
O nie, nie, ja wy sobie walczę, ja nie idę.
Gdzie ty masz schody?
Nie ma.
A, remont, okej, rozumiem. Co z doktorem Strange'em? Ostatnio jak byliśmy w Sanctum, to była wielka zadyma, więc no.
On chyba wróci. Nie wiem. A jest.
Dobra. Dobra,
Może u siebie.
dobra. A co z Kate? Ona jeszcze w szpitalu jest? Czy nie? Wait, wait, wait. Drogi widzu, zaczekaj chwilutkę, chwilunie, momencik, wait. Bo ja widzę, że ty to oglądasz. Okej, ale ty nie dałeś subskrypcji. Bo nie wiem, czy wiesz, ale dalej 67% z was ogląda bez subskrypcji, a tylko 33% z was subskrybuje ten kanał. Więc jeśli chcecie pomóc rozwoju kanałowi, jeśli chcecie być tu, jeśli chcecie dalej oglądać odcinki, no to subskrybujcie. A teraz na ekranie wam się pokaże 15 ostatnich subskrybentów. Jeśli ty chcesz się pokazać na tej liście, subskrybuj kanał. No i miłego oglądania.
A co się wydarzyło?
Ponoć złamała rękę, MJ mi mówiła.
O matko, to ja nie wiem.
Więc taki problem. Dobra, no to w sumie nic nam nie zostaje, jak po prostu iść na świeżo i walczyć z Sandmanem bez pomocy większej. Ej, tańczy zmysł. Tam!
No witajcie, Avengersi!
Widzę go! Widzicie?
Chodźcie tu!
O matko.
O Boże. O Jezu.
O mój Boże.
To ja idę.
Nie, Grzesiu, zostajesz.
Lepiej nie było.
A. Jakby się tam dostać? Tak po cichu, ale nie po cichu. Dobra, może tak?
O nie, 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 nie. Nie, nie. No, wystrzel. O, cześć. Dobra, gdzie on jest?
Ej, o.
Tutaj,
Au!
O,
Tutaj!
Spidermanie.
nie
Nie widziałem go.
Zostaw.
Ej, co jest? Wy to widzicie? Cały budynek jest już prawie w piachu. Grzesiu! Walnij w niego tarczą! Co się dzieje? A, gdzie?
Na górze.
O nie. Nie!
O nie!
Nie.
Przestań!
Nie! Nie!
Gwen!
Nie, nie!
Gwen!
Oj.
Żyjesz? Gwen!
To mnie goni.
Gwen, au!
O!
Gwen! A! Gwen! Dobra, zostań tu. Będzie dobrze. Cześć, Grzesiu. Nie, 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 przestań, przestań, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, Grzesiu!
Ej, ej, ej.
Ewakuuj się! Ej, Grzesiu, tu się pali!
On się
A, a. Au!
Ej! Au! Łukasz, piaskiem! Gdzie wy jesteście? Ale gdzie? Dobra. Lecę! A! A! Au!
O nie.
A!
Halo, Promil, żyjesz? Ej. Halo. Nie. Promil. Promil.
A! Boże! A. Gwen? A jeśli chcesz zobaczyć już jutro kontynuację 18, to oczywiście subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, by cię żaden film, żaden live nie ominął, bo przypominam, live'y są teraz codziennie i to z Minecraft Spidermana, więc zapraszam. No i shorty też sprawdzajcie, no i tą społeczność, no bo jednak no to też tam content trochę jest robiony. Fajne są rzeczy na shortach, no. Shorty wychodzą fajowo.
No. A ty masz subskrybować, bo jak nie, to nie wiem. Tak, to ci masło wyschnie i będzie niedobre do wyrzucenia. I z czym pójdziesz do szkoły, no? Samego chleba se nie zjesz, to nie będzie takie dobre, co ty ptakiem jesteś? Więc musisz zostawić suba, no bo ci masło wyschnie. No, napisz hashtag masło, hashtag SandMan, hashtag Gwen, hashtag, hashtag. Co? No i widzimy się już jutro o 18:00. Mam nadzieję, że taki krótszy finałowy odcinek wam się spodobał. Bo następny finałowy odcinek zamknie pewną fazę. Fazę pierwszą zamknie. Faza pierwsza jest do 30 odcinka, faza druga do 60 i potem setka trzecia. Więc no to wiesz co robić. Miłego wieczoru, smacznego. Eluwina.